Siemano, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić fajną lampkę na moim przykładzie własnym. Poradnik małego stolarza, jak samemu zrobić lampeczkę. To miałem tą kantówę, ale ona była za gruba i za ciężka, żeby to było pod, podwieszone pod karton gipsem. No może na specjalnych kołkach by nie było problemu, no ale, ale lepiej sobie odchudzić konstrukcję, więc ściąłem jedną warstwę, ale było za, jeszcze to za ciężkie, za grube. Ściąłem drugą. No i teraz uzyskałem to, co chciałem, czyli dość, dość wszystko jest cieniutkie, lekkie i myślę, że to już jest to. Jeszcze może tu troszkę szlifnę od środka, chociaż góry i tak nie będzie widać. W zasadzie to już wszystko. Zostało nam tylko pomalować to lakierem bezbarwnym. Owiniemy, pokażę Wam, czym to owiniemy i będzie kolejna lampa. No, teraz to już maluję lakierem bezbarwnym. Nie jest to jakiś specjalny, kupny lakier, tylko coś, co znalazłem w garażu. A jeszcze odnośnie tego patyka, chociaż to jest kantówka tak naprawdę, urzeźbiona, no ale teraz już kantu- była kantówką. Ja po prostu, gdy go kiedyś zobaczyłem w pracy, coś do niego poczułem i wiedziałem, że kiedyś coś będziemy razem współtworzyć. I przeleżał dwa trzy lata, aż w końcu więcej, więcej chyba nawet niż trzy lata. Ale w końcu dzisiaj nadszedł dzień, w którym, w którym zrobimy coś z niego. Oczywiście pomaluję lakierem bezbarwnym ze dwa razy. Wszędzie dokładnie każde miejsce. Po kilku dniach, gdy lakier wysechł, tak to wygląda. Także ładnie się już świeci. No myślałem, że to będzie dość tania lampka. Okazało się, teraz pytałem Pyzy, że ponad siedem dych, ponad siedem, siedemdziesiąt, około siedemdziesiąt złotych zapłaciła za kable, którymi chcemy owinąć ten kawałek drewna. Także nie jest to mało tak naprawdę. No ale będzie to customowe. No nie wiem, czemu sobie statywu nie ustawię. W każdym bądź razie po rozpakowaniu mamy tu trzy kable z końcówkami i górą do przykręcenia do sufitu. Także myślę, jeden dam na środek, drugi na lewo, trzeci na prawo.
Pseudostyropianowe rusztowanie i bierzemy się za skręcanie. Za jakie skręcanie? Za owijanie.
Wstępnie mam to zaplecione, ale myślę, że na gotowo będę to robił dopiero, gdy podwiesimy pod sufitem. No teraz nie widzę tego, nie wiem, co bym chciał uzyskać jeszcze sam.
Mniej więcej od dołu, jak to wygląda. Tu jest jakaś plątanina kabli, nie wiem, czy go nie skrócę. I żeby każdy był na innej wysokości.